On Cię kocha, ale jego ego nie pozwala mu, żeby pierwszy się do Ciebie odezwał. Gdyby oceniali jego umiejętności aktorskie, na 100% dostałby Oscara. Atrapa idealnego życia, dziewczyny, imprezy, poczucie wolności i że w końcu po rozstaniu z Tobą odżył. Ale jego życie nie wygląda tak, jak on pokazuje. Przynajmniej, że jest szczęśliwy, że daje sobie radę i że tak naprawdę lepiej żyje mu się bez Ciebie. Bo w środku tak naprawdę kryje się złamane serce, nieradzenie sobie z emocjami, wyrażanie ich i intryga, którą tak naprawdę na Ciebie robi. On ma nadzieję, że jego działania, że jego imprezowy tryb życia, że jego podrywanie innych dziewczyn tak szybko, o których dokładnie wiesz, sprawią, że Ty się odezwiesz, że po prostu w pewnym momencie nerwy Ci puszczą, powiesz o jedno słowo za dużo i będzie miał jakiś punkt zaczepienia. Faktem jest to, że jest niedojrzałym człowiekiem, ale jednego nie wolno mu odmówić. Miłości, którą trzyma wobec Ciebie, ale wyraża ją na swój sposób. W najbliższym czasie spodziewaj się, że może wykonywać dość dziwne ruchy w Twoją stronę, dość dziecinne, nieprzemyślane, impulsywne, aby Cię zaczepić. On próbuje w Twoich oczach zwrócić na siebie uwagę, ale w pewnym momencie same nerwy mu puszczą. Widać, że to on się odezwie, to on zacznie nowy początek i tak naprawdę od Ciebie zależy, co z tego wyniknie. Prawdopodobnie odezwie się do Ciebie, gdy nie do końca będzie świadomy swojego stanu, będzie w trakcie swojej imprezy życia, ale wtedy uczucia po prostu wyjdą na jaw. Mleko się rozleje, będzie musiał powiedzieć prawdę, więc szykuj się tak naprawdę w najbliższym czasie na dość szczere wyznania od niego, ale też uważaj i zastanów się, czy jesteś gotowa stworzyć relację z człowiekiem, który nie do końca wie, jak wyrażać uczucia, jak podejść bardziej dorośle do życia, do swoich emocji i przede wszystkim jak budować zdrową relację. I to by na tyle. Jeżeli to czytanie z Tobą w jakimś stopniu rezonowało i chciałbyś dogłębniej przeanalizować swoją sytuację, zapraszam Cię do linku w bio, gdzie możesz zamówić swoje prywatne czytanie.